Siema, tutaj prezydent. Słuchajcie, chciałem na samym początku wam bardzo serdecznie podziękować za 4200 wyświetleń pod moim ostatnim filmikiem, gdzie humorystycznie podsumowałem Świerzyńskiego. Udowodniliście mi, że nie jestem jakimś randomikiem, który zamyka internety, ponieważ 4200 przekracza średnią oglądalność filmików w mojej kategorii, czyli ludzi i blogi, gdzie jest to 3000 wyświetleń. I pokazaliście mi, że z moimi poglądami jako polityka, połączonymi z waszym poparciem jako narodu, może daleko zajść. I to zaprocentuję w październiku 2023. Dobra, do meritum. Słyszeliście o takim konkursie jak Młodzieżowe Słowo Roku organizowane przez Państwowe Wydawnictwo Naukowe? W tym roku wydarzyła się sytuacja bezprecedensowa i to nie ma nic wspólnego z koronawirusem. To było głosowanie internetowe. W tym roku żadne słowo nie zostało wybrane, ponieważ organizatorowi nie spodobały się dwaj najmocniejsi kandydaci, ponieważ to nie korelowało z jego poglądami. Z PWN-u to po prostu. Jeszcze rozumiem prywaciarza, gdyby jeszcze to zbojkotował, ponieważ jego konkurs, jego sprawa, ale z drugiej strony, co to za organizator, co nie potrafi uznać demokratycznych wyborów organizowanego przez siebie konkursu. To nie jest polityka, to nie wpływa jakoś bezpośrednio rażąco na nasze życie, żeby mocniej odnawiać demokrację. Tutaj akurat jak najbardziej jest wskazana w takich pierdołach, jak Młodzieżowe Słowo Roku. A co to były w ogóle za hasła? Julka i Sasinić. Co do tego pierwszego, to prezes PWN tłumaczył, że to mu się nie podoba ze względu na to, że to niby obraża kobiety, które mają własne poglądy. Jakie własne poglądy? Przecież one są jak pieczątki. One się niczym od siebie nie różnią ani poglądami, ani poziomem słownictwa. One uwierzą we wszystko to, co usłyszą w radiu, w telewizji, to, co przeczytają w gazetach czy w internecie, a w dodatku to, co wywróżą im wróżki ze znaków zodiaku czy z tarota. Więc niczym się nie różnią od katolik, których tak bardzo krytykują. Są też zaślepione fanatyzmem, tylko w tym wypadku ezoterycznym. Więc jak najbardziej słusznie się wyśmiewa takie nie kobiety, tylko dziewczynki, co najczęściej nie ukończyły 20 lat, a myślą, że wszystkie rozumy pozjadały. Żeby nie było, ja nic nie mam przeciwko młodym ludziom, którzy chcą się wypowiadać na poważne tematy, ale też stosuję zasadę, że jak masz powiedzieć coś głupiego, to nie mów wcale. I taka postawa gwarantuje sukces. No, ale za to incel parę lat temu jak najbardziej przeszedł, bo to już dotyczy mężczyzn, którzy to są męscy odpowiednicy Julek, a ostatnimi czasy w internetach też inne krąży określenie synonim inceli, też nazwany imiennie. <laughs> Nie uwierzycie jak. Podpowiem wam, że to jest skandynawskie imię. Nosili je szwedzcy królowie w XVII wieku. Ja nawet pod pomnikiem jednego z nich mam zdjęcie. Jak poszukacie dobrze na Facebooku, to znajdziecie. No dobra. A co to jest sasinić? Chyba nie muszę wam tłumaczyć źródło słowu tego słowa. Ale w każdym razie oznacza mniej więcej to, co być bardzo rozrzutnym. I to też się prezesowi PWN nie spodobało, ponieważ jako że to jest państwowe wydawnictwo naukowe, no to bał się o swoją posadę. Nie mógł przyjąć czegoś, co krytykuje rząd, który go tam posadził na tym stanowisku. I to właśnie pokazuje, dlaczego jak najmniej powinno być państwo w naszym życiu. Nie może ono ingerować w nasze życie, bo każdy człowiek jest inny. I przede wszystkim państwo powinno być dla ludzi, więc jak najmniej powinno nam się w nie wtrącać. Jak najmniej powinno nam się wtrącać. Wojsko, policja, drogi, domy dziecka. To powinno być państwowe i nic więcej. A wy głosowaliście na któreś z tych haseł? Jak tak, to na które? Opiszcie w komentarzu. A tak poza tym zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie, róbcie mi zasięgi, pozwólcie na to. Sprawdźcie, żeby mój przekaz dotarł do największej liczby osób. Pozdrawiam was serdecznie. Nara!